Greetings all! Welcome back to Aquino, the Ontario Regiment Museum's annual event.
Witajcie z powrotem w Akino na corocznym wydarzeniu w Ontario Regiment Museum.
And I've been pleasantly surprised to find something modern, very modern indeed, in the museum collection.
Spotkała mnie miła niespodzianka, bo odkryłem bardzo nowoczesny eksponat.
I'm actually honestly surprised as well.
Jestem naprawdę zaskoczony.
So what I'm sitting in here is a LAV 3.
Siedzę właśnie w pojeździe LAV 3.
It's basically a Mowag Piranha variant, which is built locally here in Canada.
Właściwie jest to wariant maszyny Mowag Piranha budowany tutaj w Kanadzie. Jest bardzo nowoczesny. Jak widzieliście, siedzisko jest podnoszone automatycznie, co jest nietypowe.
This is a thoroughly modern vehicle. The seat, as you can see, is powered, which is unusual.
Nie przesuwa się w przód i w tył, w przeciwieństwie do pedałów, co jest ciekawym rozwiązaniem.
It doesn't go forwards and backwards, the pedals go forwards and backwards.
Pojazd prowadzi się właściwie podobnie jak duży samochód.
Interesting touch.
Tak więc ma on napęd 8x8.
But to drive it, this is basically a big car.
Dwie przednie osie są odpowiedzialne za sterowanie, co jest ulepszeniem względem poprzedników, które były pojazdami sześciokołowymi.
So you see this is an 8x8. The two forward axles will steer, which is an improvement over the predecessors, which were just six-wheel drive vehicles.
Strata jednego koła oznaczała dla nich koniec jazdy, ale ten pojazd już by sobie poradził.
So if you lost a wheel, then you were kind of hosed. But in this one, you'll keep going. The LAV 3 is being removed from service.
LAV 3 jest już wyprowadzany ze służby, a na jego miejsce wchodzi LAV 4.
It's being replaced by the LAV 6.
Właściwie jest to bojowy wóz piechoty.
But this is, in effect, an infantry fighting vehicle.
Na górze widzimy karabin Bushmaster kaliber 25 mm i wieżę dla dwóch ludzi razem z oddziałami z tyłu.
It has the 25mm Bushmaster up top and the two-man turret together with the troops in the back.
Siedząc w środku widzimy kierownicę, dźwignię skrzyni biegów.
When you're sitting in it, you got a steering wheel, you got a transmission lever, just PRND 54321, as you would expect.
Zgodnie z oczekiwaniami mamy tu PRND 54321.
There is a digital compass and navigation system, a whole ton of items on the dash on the left, but the important ones are basically just the kilometers per hour and revs per minute.
Mamy też cyfrowy kompas i system nawigacji, a także mnóstwo wskaźników na tablicy po lewej, choć najważniejszy jest prędkościomierz i obrotomierz.
So this thing will top out at 100.
Prędkość maksymalna tego pojazdu to 100 km na godzinę.
The crew here had it running 80 kilometers an hour recently, which must have been amusing and fun.
Tutejszy personel rozpędził go ostatnio do 80 km na godzinę, co musiało sprawić im przyjemność.
Sadly, I will not know the joy.
Niestety nie będzie mi to dane. Ponieważ jest to taki nowy pojazd, uznałem, że to dobra okazja, aby się rozejrzeć i rzucić okiem na ciekawe urządzenia sterujące, których zwykle nie widzimy w filmikach związanych z World of Tanks.
But since this is such a new vehicle, I thought maybe we could go around and have a look at some of the fun controls that we ordinarily don't get to see on World of Tanks videos. So it turns out that opening up the engine compartment on this is a piece of cake, and without even asking, the guys just went, open up the hood, open up the compartments.
Okazuje się, że otwarcie przedziału maszynowego pojazdu to żaden problem. Personel sam to dla mnie zrobił bez pytania, dzięki czemu widzimy sześciocylindrowy silnik rzędowy Caterpillar z turbodoładowaniem, który może wyprodukować moc około 350 koni mechanicznych.
So they've opened up the hood and we can see the Caterpillar inline 6-cylinder turbocharged engine cranks at about 350 horsepower. Straight back, you're going to have a transmission.
Z tyłu widzimy przekładnię, nad nią widać grzejniki, a po prawej filtr powietrza.
You got an air filter on the right there. Radiators are just above the transmission.
Powiedziano mi, że ten silnik jest kuloodporny i członkowie personelu są nim zachwyceni.
It's, I'm told, a bulletproof engine. The guys love it.
Narzekają jedynie na to, że jeśli za szybko naciśnie się hamulce, silnik przestaje działać, ponieważ czujnik myśli, że skończył się olej.
And the only complaint they have is if you hit the brakes too fast, the engine stops, because the sensor thinks you've run out of oil. Okay, the crew compartment of the RV.
Przedział załogi przypomina kamper. Z tyłu mogło siedzieć 8 ludzi, poza trzema stałymi załogantami na ławkach.
8 guys would sit in the back here, in addition to the 3 permanent crewmen, on bench seats. Now, I'm being told by my subject matter expert here that this bench seat type indicates a very early LAV, and this vehicle was used for training instead of operation deployment.
Tutejszy ekspert mówi, że obecność ławek świadczy o tym, że jest to bardzo wczesna wersja LAV, a ten pojazd służył do szkolenia i nie pełnił zwykłej służby. Maszyny używane za oceanem miały raczej na wyposażeniu specjalne fotele i tak dalej.
When you went off overseas, they had more blast seats and so on. But so 8 guys traveling in relative quiet and comfort compared to a tracked PC.
8 załogantów mogło więc jechać w umiarkowanej ciszy i wygodzie w porównaniu do gąsienicowego transportera piechoty.
I note one of the comfort features directly opposite me is, well, they call it the CBU, the cooking and boiling unit.
Jednym z udogodnień naprzeciwko mnie jest urządzenie do gotowania. Inni nazwaliby to czajnikiem, a Amerykanie podgrzewaczem racji żywnościowych.
The rest of us would call it a boiling vessel or a kettle or a ration Heater in American.
W amerykańskim pojeździe urządzenie znajdowałoby się w tym samym miejscu.
And on an American vehicle, it's located in exactly the same place. And why
Po co kombinować, skoro rozwiązanie działa?
mess with what works? The back ramp, you can see, is two chains, and there is another chain holding it up.
Jak widać, na tylnej rampie mamy dwa łańcuchy, a utrzymuje ją trzeci.
And depending on just how much stretch you give the chain, you can have the back ramp completely horizontal and it'll work as a table, chair, or even your bed space if you happen to have enough room and there aren't too many people hanging around.
W zależności od stopnia jego naprężenia można ją ustawić całkowicie poziomo, aby służyła jako stół, krzesło, a nawet łóżko, o ile tylko mamy dość przestrzeni, a wokół nas nie ma zbyt wielu ludzi.
As I look forward, again, this is a modern vehicle, so you have a repeater camera for the day sight for the gun, so that guys in the back, affectionately known as the Gibbs, are able to get some situational awareness as to what's going on outside.
Jak wspominałem, jest to nowoczesny pojazd, więc z przodu widzimy też specjalną kamerę do dziennego celownika działa, aby ludzie siedzący z tyłu mieli świadomość tego, co dzieje się na zewnątrz. Sama jej obecność znacznie zwiększa nasze rozeznanie w sytuacji i już wiemy, czego można się spodziewać, gdy rampa opadnie, a załoga wyjdzie na zewnątrz.
So just the addition of the camera will give you great situational awareness so that you know what to expect as soon as the ramp drops and the section gets out.
Wiadomo, jak odnaleźć się w terenie, wiadomo, kto idzie w lewo, a kto w prawo, kto będzie celować gdzie.
You know how to orient yourselves, you know who's going to go left or right, you know who's going to aim at whatever.
Taka kamera bardzo przydaje się do planowania. Ten mały przedmiot po prawej to system nawigacji.
Very handy to be able to plan in advance.
Taki sam znajduje się obok kierowcy.
Little item to the right of this nav system, identical to that found up front with the driver.
GPS informuje nas o naszym położeniu, kierunku poruszania i może też służyć do podawania punktów orientacyjnych.
GPS lets you know where you are, where you're going. It can also be used to give you waypoints. Dome lights, as you would expect.
Zgodnie z oczekiwaniami, światła w kopule.
You'll note up here we have vents for an extremely effective air conditioning system.
Zauważcie też szyby niezwykle skutecznego układu klimatyzacji.
So they had this running yesterday, and the aircon system worked fantastically.
Uruchomiono go wczoraj i spisał się na medal. Oddałbym wszystko, żeby podobny układ zamontowano w moim wozie Bradley albo czołgu, gdy znajdowałem się na pustyni.
And I would have murdered somebody for one in my <laughs> Bradley in the desert or in my tank in the desert. Fire detection systems for automatic fire extinguishing.
Oto systemy wykrywania ognia do automatycznego gaszenia. Mamy też klatkę. W przeciwieństwie do Bradley'a, gdzie wchodziło się do niej od tyłu, mamy tu specjalny port przypominający skrzynkę na listy.
And then you have the cage, unlike a Bradley where you get into the cage from the direct back, there's just a little letterbox pass-through port.
Bez niego trzeba by podejść z drugiej strony lub wejść z góry.
Otherwise, you got to go around the side or get in the top.
Ale jeśli zamierzamy ruszyć do bitwy kołowym pojazdem opancerzonym z klimatyzacją, port okazuje się całkiem wygodny.
But if you're going to go into battle in an air-conditioned wheeled armored vehicle is probably a pretty comfortable way of doing it. Right, so the turret of the LAV III, remember I used to command Bradleys after I commanded Abrams, is going to be very similar.
Pamiętajcie, że kiedyś dowodziłem najpierw Abramsem, a potem pojazdami Bradley, więc wieża LAV III jest do nich bardzo podobna.
Now, subject to the criterion that this is not a real gun, and so I don't have the receiver and the feeder back here.
Oczywiście nie jest to prawdziwe działo, więc nie ma tu podajnika i komory spustowej, ale generalnie jak patrzę na panel i rozmieszczenie urządzeń, to właściwie już wiem, jak je obsługiwać.
But otherwise, I can look at the panel, I can look at the layout, and I can generally figure out how to operate it.
Jedną z pierwszych różnic między tym pojazdem a Bradleyem jest fakt, że tutaj schowek na pociski 25 mm mieści się między dwoma miejscami załogantów.
So one of the first differences between this and the Bradley is the 25mm stowage is centered between the two crewmen on this vehicle.
W Bradleyu był on znacznie większy i znajdował się z przodu kosza wieży, a więc tak jak Lada zajmował trochę przestrzeni na moje nogi.
On the Bradley, I had a much larger bin towards the front of the turret basket, but it did take up a little bit of my leg space as well at the counter. So you'd load your primary ammunition stowage, which apparently tended to be armor piercing, through here.
Tutaj można było załadować schowek na amunicję podstawową, która widocznie była głównie przeciwpancerna.
The secondary stowage, you can see the diagram on the side of the bin here, is to the front.
Jak widać na diagramie z boku tego pojemnika, drugi schowek znajduje się z przodu.
So you would rotate the turret off to the left side, and it would load the ammunition straight through the driver's hatch.
Obracano więc wieżę w lewo i ładowano amunicję prosto przez właz kierowcy. Tak jak w Bradleyu, zamontowano tu dwie rynny do ładowania, ale tu były one skierowane ku podstawie działa, a tam pojemniki na amunicję były po bokach, a więc wystawały z jednej strony wieży i nie wywoływało to większych komplikacji.
There are two feed chutes mounted for, just like on the Bradley, except this time they load up towards the bottom of the gun, whereas the Bradley, because the ammunition bins were on the side, they would come in from the side of the of the turret without any great complication.
Powiedziano mi jednak, że w przypadku kanadyjskiego pojazdu łączenie tych rynien jest równie trudne i nieporęczne.
However, I am told that it is just as annoying and fiddly on the Canadian vehicle as it is to connect the feed chutes on the Bradley.
Jeśli więc zrobimy to idealnie, rynna zaskoczy za pierwszym razem.
So you either get it absolutely right and it just pops on first go, or you are there fiddling and skinning your knuckles for the next 10 minutes, cursing while you're trying to get the feed chutes to connect.
Inaczej czeka nas 10 minut dłubania i przeklinania podczas prób odpowiedniego połączenia rynien.
It is both power and manual traverse and elevation.
Wieżę można obracać i podnosić ręcznie oraz automatycznie, więc tutaj mamy sterowanie manualne.
So we have the manual controls here. Power control is a joystick right in the middle.
Sterownikiem automatycznym jest joystick na środku u dowódcy oraz u strzelca.
Commander and gunner have the same. Selectors for main gun, machine gun.
Są też przełączniki dla głównego działa i karabinu maszynowego.
Rate of fire, 200 rounds a minute, 100 rounds a minute, single shot.
Opcje ostrzału to 200 pocisków na minutę, 100 pocisków na minutę oraz jeden strzał.
Primary or secondary is your ammunition feed.
Obok jest też podajnik amunicji oraz przycisk lasera do ustalania odległości oraz wykorzystania rozwiązania balistycznego.
And there is a laser button for ranging and applying the ballistic solution. So I've been told that this will apply lead.
Podobno celownik A3 uwzględniał wyprzedzanie celu w przeciwieństwie do mojego urządzenia A2.
My A2 did not apply lead, only the A3s do. When you look at the control panel, again, if you look at a Bradley, you can probably figure it out as well.
Spójrzmy na panel kontrolny. Jeśli korzystaliśmy już z Bradley'a, tutaj też sobie poradzimy. Mamy wskaźniki rodzaju amunicji, karabinu maszynowego, blokadę, uzbrojenie.
Indicators for the ammunition feed type, the machine gun, safe arm, all very reasonable and understandable.
Wszystko jest zrozumiałe i rozsądne. Widać też system nawigacji z cyfrowym kompasem, termowizor, celownik do walki za dnia oraz celownik jednolity.
Again, we have a digital compass navigation system, thermal imager, daylight sight, unity sight. So power traverse is electric.
Układ automatycznego obrotu wieży jest elektryczny i działa dość szybko.
It's pretty fast, and I will give you a demonstration.
Pokażę Wam.
So I got to power it up. A couple of turret powers controls here.
Najpierw muszę go włączyć przy pomocy tych przełączników. Włączam opcję pominięcia i możemy zaczynać.
Turn on battle override, and we're ready to go.
Muszę powiedzieć, że nie chciałbym znaleźć się na celu tego działka automatycznego, bo jest to okropna broń.
And I have to say, you wouldn't want to be on the receiving end of one of these things because a chain gun is a very nasty weapon.
Samo strzelanie z niej to jednak świetna zabawa.
It's also a hoot to shoot.
Działko kaliber 120 mm to wspaniała broń, ale kaliber 25 mm wydał mi się fajniejszy.
I mean, the 120 is awesome. I thought the 25 millimeter was more fun.
Na zewnątrz wieży znajdziemy cęgi do drutu.
When you get to the outside of the turret, wire cutters, you find one here and one for the driver.
Drugie znajdują się niedaleko kierowcy.
The grenade launcher is ordinarily smoke grenade.
Mamy też granatniki ze zwykłymi granatami dymnymi.
However, I'm being told that in Afghanistan, they fired high explosive rounds out of these things, which should be an interesting surprise for anybody on the receiving end.
Podobno jednak w Afganistanie strzelano z nich pociskami odłamkowo-burzącymi, co musiało być ciekawą niespodzianką dla wroga. Oczywiście same pociski OB kaliber 25 mm lub współosiowy karabin maszynowy po prawej już były bardzo skuteczne.
Not that the 25 millimeter HE wouldn't do nasty things to you, or the coaxial machine gun to the right, but an impressive vehicle.
Ogólnie pojazd jest bardzo imponujący i cieszę się, że znalazłem tu działający egzemplarz.
Again, I'm very happy to see one operating here in Oshawa, so I think it'd be a waste if I didn't go for a spin.
Szkoda byłoby nie zabrać go na jazdę próbną. Mam nadzieję, że filmik był dla Was ciekawy i pouczający.
So I hope you found it interesting and informative.
Pora się zabawić.
I'm off to have some fun.